Hejka moi kochani, czy zastanawialiście się, bo to i kobiety, i mężczyźni, ile jest różnych rodzajów kremów i po co to wszystko? Są kremy albo z kolagenem, albo z elastanem, nawilżające, jakieś tam bardziej tłuste, mniej tłuste, rodzaje z tego, że aż głowa boli. Ja Wam chcę dzisiaj powiedzieć o takim kremie. To jest taka fajna emulsja, idzie powiedzieć, krem nawilżający z kolagenem i elastanem do całego ciała. Nie potrzebujecie osobno kremu do rąk, osobno kremu do stóp, jakiegoś ekstra kremu do ciała, jakiegoś innego kremu do twarzy. Ten krem zastępuje wszystko i za jedną cenę. I nie trzeba przepłacać, bo ile razy zdarza się tak, kupujesz jakiś krem, tak? Ten krem smarujesz nim, smarujesz jeden, drugi, trzeci dzień, za chwilę smarujesz nim co drugi dzień. Później jakoś tak jeszcze masz taki, siaki, owaki krem. Później słyszysz, a ten jest niedobry, weź sobie inny i ten zaczyna ci leżeć. Powiem ci tak, jak spróbujesz tego kremu, ten krem ci nie będzie leżeć. Nie będziesz go odkładała na półce, nie będzie zagracał ci miejsca, bo po prostu on zastąpi ci wszystkie te kremy, które wymieniłam wcześniej. To są kremy, krem do stóp nie jest ci potrzebny. On ci go zastąpi. Będziesz miała piękne, gładkie stopy, pięty, jeżeli masz jakieś popękane, jakieś wyschnięte, super ci się zagoją. Ręce tak samo. Po prostu on fajnie nawilża, fajnie wsiąka, nie zostawia, nie brudzi ubrania, nie zostawia żadnego takiego, jakby to powiedzieć, tłustego nalotu na skórze, czyli nie blokuje tych porów w skórze, przez które powiedzmy pocimy się, tak? Wydalamy te wszystkie toksyny. Naprawdę, uwierzcie mi, ten krem zastąpi wszystkie wasze kremy, które są niby, każdy jest do czegoś, a tak naprawdę wszystkie mają podobny skład. Zapraszam na moją stronę. Jeżeli Wam się podoba, lajkujcie i zapraszam też na YouTube'a, tam też mam swój kanał. Pa!